Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek sto dzieci Challenge. Okej, czy możemy najpierw poświęcić chwilę Alenie i tego, jak ona pięknie wygląda. No jest po prostu przepiękna. Pobrałam nowe fryzury i no, nie mogłam po prostu nie pozwolić jej po prostu zapuścić włosów, okej? Ona zapuściła włosy i znowu ma piękne fale długie. Krótkie przypomnienie, Alena jest w ciąży. Drugi trymestr za dwie godziny i to jest ciąża z Travisem. No bo on jest tym simem od początku gry i on już jest seniorem i on umrze niedługo i no sami rozumiecie. <laughs> Po prostu trzeba wykorzystać tych simów, którzy są w grze, bo potem jak gra zacznie mi produkować, tworzyć nowych simów, to aż się boję, co z tego wyniknie, bo czasami są takie potworki. Wszystkie dzieci śpią, więc Alena w końcu ma chwilę dla siebie i może spełniać się twórczo i robić to, co lubi, czyli deptać owoce na nektar. <laughs> Okej. Tak. Mhm. Wydaje mi się, że to jest takie po prostu bardzo dobre zabezpieczenie. No pominę to, że to też jest fajny taki y, akcencik na każdą imprezę, ale te butelki z nektarem, one... No ta jest krótko leżakowana, ale to jest długo i dwa sześćset kosztuje. Te są umiarkowanie i krótko, więc też są jeszcze tanie, ale mamy już jedną za dwa sześćset, więc mm, jak za fakt, że to po prostu leży i te pieniądze się zwiększają, no to czemu nie? Ojej, właśnie brzuszek jej urósł! Ojo, ale ono słodko wygląda w tej spódniczce i z tym brzuszkiem. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to raczej nic takiego wielkiego się nie będzie działo, ale jutro w piątek mam w planach zrobić takie domowe przyjęcie i zaprosić po prostu nasze wszystkie dzieci, które już z nami nie mieszkają. Bo z nami mieszka, ostatnia jest e, Figa, tak? Tak, Figa jest ostatnim dzieckiem, które z nami mieszka. Czyli czternaście dzieci z nami, no, no z nami nie mieszka. I będzie można je zaprosić. Tutaj, do naszego domu. Mam, mm, gdzieś tutaj może urządzimy to przyjęcie, czy coś takiego i ja tutaj coś takiego stworzę. Hmm, nie wiem. Coś wymyślę.
Dziewczynki wróciły ze szkoły, ale no są piątkowe. Wszystkie. Figa, gdyby nie to, że nie ma poziomu umiejętności, już by miała szóstkę, ale Figa tak czy siak z nami zostaje, bo ona musi wypełnić to pragnienie Aleny, czyli musi mieć skłonności no przynajmniej trzy na maksa.
Lemze Forhain.
A co my tu mamy? Simowie mogą rozwijać wartość empatii, biorąc udział całą rodziną uuu, w wolontariacie. Najpierw zrobimy biegaj, by oczyścić umysł. Dwa razy sobie pobiegasz. A potem jak Alena się trochę wyśpi, no bo tutaj yy, Paweł jest i Raul, więc oni się zajmą tymi najmłodszymi dziećmi, a my pójdziemy na ten wolontariat. W porządku, jest godzina dziewiętnasta. Podróż, weź udział w wolontariacie. No i bierzemy wszystkich, którzy oczywiście mogą iść. Hmm. Weź udział w marszu na rzecz walki z chorobą. Weź udział w wolontariacie jadłodajni dla ubogich. O! Jest wieczór, to akurat na kolację jakąś możemy się wybrać. Czas wylać siódme poty. Eee... Mila lubi pracować nad sprawnością fizyczną. No, oczywiście. Pro, yy, przypominam, że jak wyskakują mi te okienka tutaj, że oni coś lubią, czegoś nie lubią, albo jakąś mają dynamikę, kawalarzy, czy tam trudną, to ja to wszystko akceptuję. Okej? To jest taki challenge, wszystko akceptuję. <gasps> Brand nie żyje. O. I Diego? Co? O Boże, no tak, oni będą teraz wszyscy umierać. Wszyscy tatusiowie. Jej tata nie żyje, Figi tata. Ojejka. Christopher też nie żyje. No straszne. E, dziecko Teo, Gustaw ma torbę na głowie, okej. Coś tutaj się jeszcze zmieniło? Chyba nie. Aurora nadal nikogo nie ma. Pola tak samo i Florka też nie. Hm, no ciekawe. Florka jest dziewiątym dzieckiem, a nikogo jeszcze nie ma. Ani dzieci, ani... Ciekawe. Może jakoś rozwija swoją karierę. No dowiemy się jutro, bo będziemy oczywiście nasze dzieci w-, yy, wypytywać, jak tam ich życie mija, czy są szczęśliwe i tak dalej. Szef kuchni w jadłodajni wydaje się bardzo zapracowany. Mila uważa, że przydałoby, przydałaby mu się pomoc. Czy powinna się zgłosić?
Ehm, spróbuj pomóc albo rozejrzyj się za łatwiejszym zadaniem. No kurczę, no skoro widzi, że potrzebuje pomocy, no to spróbuj mu pomóc. Mila niegrzecznie zagarnęła... Co? Niegrzecznie zagarnęła składniki należące do zajętego czym innym szefa kuchni i zaczęła je bez pytania siekać. Szef, bar- szef bardzo się rozgniewał, że Mila nie przygotowuje ich właściwie i kazał jej opuścić kuchnię. Co? Mila posiekała warzywa bez zgody szefa kuchni, co niekorzystnie wpłynęło na jej maniery. No nie! Serio. Wolontariat kształtuje charakter i potrafi być świetną zabawą. Robienie czegoś dla innych wyzwala pozytywne emocje. No to fajnie. A jak tutaj z twoimi skłonnościami? O, empatia fajnie wzrosła, dobra. Jeszcze z dwa razy myślę pójdziemy i będzie to już zaliczone. O, zaplanuj wydarzenie, rodzinny zjazd. Okej. No i gospodarz Alena. No i goście to będą po prostu jak piętnaście maksimum. Ja chcę nasze dzieci wszystkie! Ojejku, no zmieniły nazwiska. Jest Marysia Wichura, Dona Gupta, Wiktor Cena, fajnie, podoba mi się to totalnie. Leti Basu, ej, fajnie to brzmi, Leti Basu. I mamy piętnaście. Ej, ale to będzie głupie, jak nasze dzieci, mm, więcej ich będzie wyprowadzone i, i co? I nie będą mogły z nami być na przyjęciu, bo tylko piętnaście? Głupie. Miksologa jakiegoś możemy wynająć. Nasze dzieci są już dorosłe, a nawet starsze chyba od nas. Dobra, rezydencja nasza. I myślę, że tak jak dzieci wrócą, wrócą ze szkoły, może szesnasta? A niech będzie szesnasta. I wszystko już mam przygotowane na ten zjazd rodzinny. Tutaj Alenie kazałam grillować, ponieważ no dużo będzie ludzi. Tak jak sobie obliczyłam, że będzie piętnaście naszych dzieci plus nasza ósemka. No co prawda tylko Alena i trzy dziewczynki będą siedzieć przy stole, ale jednak jedzenia jest potrzeba no sporo. Tak to po prostu wymyśliłam. Tutaj dwa stoły, no w sumie to są cztery stoły, ale złączone, więc wyglądają jak dwa ogromne. Tutaj bar, no tak symbolicznie jest ten bar w sumie. Grill oczywiście i muzyczka, żeby sobie można było posłuchać, potańczyć, porozmawiać, no mm. To będzie to coś fajnego po prostu, już, już to czuję. I Alina jest... Alina. <laughs> Nie, Alina. Alena jest mistrzem grilla.
Co? Ja dobrze widziałam? Tak! Noemi i Mila są szóstkowe. Figa nie, no ale Figa i tak, i tak będzie z nami mieszkać dłużej, więc na to nie patrzę. Nie skupiam się na tym, żeby koniecznie miała tą szóstkę, ale to znaczy, że Noemi i Mila będą miały też urodziny teraz na przyjęciu. Ej! Genialnie! Co? Właśnie dostaliśmy powiadomienie, że Travis Scott nie żyje. My jego dziecko tu mamy. Mm, o nie. No ale impreza się zaczęła. Goście się schodzą. Goście się schodzą. Gdzie oni są? Tylko Marysia przyszła? Czemu tak? Dajcie mi chwilę. O, w końcu zaczęły się nasze dzieci tutaj zbierać, widzę. Ojejka. Mm, Wiktor, doma. Tutaj już siedzi Dona. I Marysia, ojejka. Wszyscy są. Kilka dzieci nam napisało, na przykład Florka, że nie może przyjść i teraz widzę, że jest. Więc mm, nie wiem, o co chodziło. Może po prostu na to przyjęcie z opóźnieniem chcieli przyjść? Hmm, ale barman też widzę nie przyszedł. Nie wiem czemu, nie wiem, o co chodzi, ale no okej. <gasps> Świeczki się zapaliły, o, fajnie. I teraz tutaj powinny być takie fajne opcje jak... Mm, nie podziękuj za przybycie, tylko przyjazne. O, rozmawiaj o znaczeniu rodziny, rozmawiaj o rodowodzie rodziny, ro- porozmawiaj o przyszłych planach rodziny. Dobra. Porozmawiaj tutaj z Polą, która wygląda jak ty. Super. To jest takie super, że one wszystkie tutaj są. Te nasze dzieci.
Uh, Veranoi.
Gadaj sobie z nimi, jakie mają plany na życie.
Cueva. Parsikov. Yeah, Darboy.
O, rodowód rodziny. Tak, Alena, jesteś pierwsza w rodowodzie, ale gadaj o rodowodzie. <laughs> Tak.
Elso. No, Fazika.
O, albo rozmawiaj o znaczeniu rodziny.
Huh?
To, to też jest według mnie ważne.
Inja, Inja.
Tu możesz sobie też pogadać z Leti. Ty nie znasz Leti?
Pleva Zarb. Ah.
Boże, to jest straszne, że nasze dzieci się nie znają nawzajem.
Grobble Schwabi.
Ale Maję znasz, o. Rozmawiaj o przyszłych planach rodziny. Zapytaj, jakie ma plany.
Schwabi from Fanaj.
Bo Maja chyba nikogo jeszcze nie ma. Ale też jest smutna, więc chyba tata jej umarł. No, chyba tak. To jest bardzo prawdopodobne. No. I teraz... Kto do ciebie dzwoni, Alena? E, Adam. Ty miałeś tu być.
Aha, i... Serio? Tutaj siedzi Wiktor, a Max do nas dzwoni. Nie, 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 nie będziemy z nim gadać, nie mamy czasu. My mamy teraz tu przyjęcie. No i teraz tak. Noemi, chodź tu, wypowiedz życzenie. I Mila, też chodź tu. Będziesz druga wypowiadać życzenie. Jej! Tyle gości na urodzinach to chyba żadne z naszych dzieci nie miało. No ale teraz już wiem, że na przykład ten drugi stół jest całkowicie niepotrzebny, bo nasze dzieci po prostu nie przyszły. No trudno, może innym razem, ale i tak według mnie to jest świetne. Ale na czemu ty jesteś w domu? A, kawa. No tak. Jaki syf! Dziecko tu jadło. <laughs> Jej! sto lat! Takie urodziny mieć. Świetne. I raz, dwa, trzy. Śmiała. Fajnie. Będzie dobra i śmiała. No to może coś z popularności jej damy? Niech będzie. Ona będzie tutaj przywódczyni stada. Okej. I teraz chodź ty tutaj. Dodaj świeczki. Ojejku, jaki ty masz strój! <laughs> Noemi! Dobra, Mila, wypowiadaj życzenie. I afro na bank z nią zostanie. <laughs> Jaki strój! Jej! I raz, dwa, trzy. Samotniczka i schludna. Uuu! Uuu, bardzo ciekawe, ale takie... Hmm, nie mam pojęcia, co jej dać. <laughs> Bo... Hmm, dobra, damy jej chyba po prostu kreatywność i ona może pisać? Myślę, że to będzie w porządku. Ej, jaką ciekawą one mają urodę. Pokaż się. Bo ty nie masz okularów i u ciebie widać. Dziwne brwi masz, to na pewno. Ale reszta bardzo ciekawa. Teraz mogę przynajmniej im tutaj poklikać, żeby się poznały, bo nie znają się w ogóle te nasze dzieci ze sobą. Kowbojskie powitanie. Straszne to jest. Aha, syf. No tak, no dziecko zrobiło syf, no co mam powiedzieć. Ale ona sobie wzięła tutaj kawkę, co ona będzie? <laughs> W ogóle, a taki sam wzór ma. Z Florką. Florka ma taką bluzkę, ona ma sukienkę. Fajnie. Ale mam takie wrażenie, że e, te trojaczki z Donem Y, są najbardziej takie charakterystyczne. Trzy dziewczyny, które wyglądają po prostu jak Don, bo wszystkie inne dziewczyny, tak teraz patrzę, to bardzo dużo z Aleny biorą i mają prawie takie same kształty głowy. Nie wiem. Dajcie znać, co wy myślicie, bo wszystkie są takie podobne do siebie, no i widać, że to jest rodzeństwo. Jedzenie zaraz będzie się psuło, więc jeszcze tutaj zawołaj na posiłek, Alena. Niech kto chce, to sobie je. Ej, ale ja jestem po prostu w szoku, że tutaj jest tak kulturalnie, nikt się nie kłóci, nikt się nie obraża, nie ma żadnych, żadnych pożarów. No trochę syf jest, ale no to pominimy. Ale ogólnie tak spokojnie bardzo. Bo w sumie nie ma naszych simów, które, którzy są źli. Bo Teo chyba był zły. Czy Chase, właśnie, Chase. A gdzie jest Chase? Przed chwilką... Aha. I nie ma Jagody. Nie wiem. Nie wiem, czemu oni nie przyszli wszyscy. Ale wiem, że to jest coś świetnego, to jak oni tu przychodzą i możemy sobie z nimi gadać i będę robić to na bank częściej. Częściej. Czemu dziewczyny sobie żartują? Oho. No bardzo mi się to podoba. Co prawda, no psuje mi teraz e, Noemi ten cały widok, bo jest bardzo oryginalnie ubrana. <laughs> Ale no, fajne to. <laughs> Dziecko się zbagowało i przykleiło do niej. No nie. <laughs> Nie wytrzymam. Ale ona się zsikała. Nie. Ojejka. Dobra, nie będę już cię męczyć. Wszystkie nasze dzieci czują się bardzo źle, tu wszystko śmierdzi, ale było fajnie, okej? <laughs> Ej, ale ona jest w ciąży, Dona. Ja tego... <gasps> O Boże. Ojejka. Wielki ten brzuch. Może... Ej, fajnie, bo ona jest gupta, czyli ma męża. Fajnie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, zaczął się poród. Ale no zaraz urodzi. I rozwaliła właśnie kran. Wszystko naraz. Po prostu, o, co tu się dzieje? Ale dopiero w następnym odcinku dowiecie się, co Alena urodzi. Tak więc zostawcie komentarze z propozycjami imion, łapki w górę i cześć!